Siemanko, witajcie w laboratorium z naszym pacjentem Focusem. E, kochani, mamy tutaj dieselka jeden osiem T D D I e, i dzisiejszy, dzisiejszy eksperyment to będzie zaprezentowanie Wam, co się dzieje, kiedy puszcza uszczelka wtryskiwacza, a raczej podkładka wtryskiwacza. Jest to właśnie coś takiego, co Wam pokazuję. E, może banalna rzecz, może niektórzy z Was się z tym spotkali. Jeśli ktoś z Was jest mechanikiem, no to na pewno się z czymś takim spotkał i naprawiał. Tymczasem ja dostaję masę różnych wiadomości na Facebooka, nie na Facebooka, gdzie ludzie są tacy skonfundowani. Oni nie rozumieją, co to znaczy, kiedy ta uszczelka, kiedy ta uszczelka jest wywalona. Także słuchajcie, mam tutaj dieselka, który jest sprawny, który te uszczelki ma sprawne i pokażę Wam, jak on pracuje na sprawnych uszczelkach i wyjmiemy jeden wtryskiwacz, zepsujemy taką uszczelkę, zaprezentuję Wam, jak zachowuje się taki silnik, kiedy ma właśnie uszkodzoną taką podkładkę wtryskiwacza. Zaznaczam, bardzo ważna kwestia, mamy tutaj wtryskiwacze montowane zewnętrznie, czyli wtryskiwacze mamy na zewnątrz głowicy, nie są w środku głowicy, nie są pod pokrywą zaworów. Kiedy puszcza nam uszczelka w silniku, gdzie one są pod pokrywą zaworów, czyli na przykład Volkswagen, e, silniki te pierwsze Common Rail z lat, Boże Święty, z lat dwa tysiące nawet, e, tylko że tam były, tam jest ciekawostka, tam w tych Volkswagenach jest specjalny kanał, który wyprowadza spaliny na zewnątrz, ale na przykład Hyundai, e, które te dieselki miały wtryskiwacz montowany w pokrywie i inne silniki. Tam jest duży problem, ponieważ w tych akurat rozwiązaniach nie zaobserwujemy tak naprawdę w żaden sposób tego przedmuchu, który zaraz Wy zobaczycie. Tam się dzieje duża bieda, bo powstają przedmuchy do skrzyni korbowej i nawet potrafi się zatrzeć silnik. Także tego tematu dzisiaj nie poruszamy, bo akurat takiego pacjenta nie mam, żeby Wam to zademonstrować, a w sumie byłoby to ciekawe. Tymczasem pokażę Wam na przykładzie jeden osiem T D C I K, T D D I K, przepraszam, co się dzieje, kiedy mamy wywaloną uszczelkę pod wtryskiwaczem, czyli taki pierścionek. Ale najpierw test opon terenowych. Dobra, kochani, odpalam teraz Focusa, wkładam kluczyk, przekręcam zapłon, sprawdzam, czy jest luz i jest start. No i jak możecie zauważyć, silnik pracuje poprawnie. Dodam gazu.
Nie słychać żadnych niepokojących dźwięków. Kochani, zdemontuję teraz jeden z wtryskiwaczy, wydobędziemy z niego podkładkę, uszkodzimy ją i zamontujemy z powrotem. Zobaczcie, typowy wtryskiwacz, który trzydzieści lat był niedemontowany. Wyszedł ciężko, patrzcie, tutaj był zapieczony, ale wyszedł na spokojnie, sposobami, czyli na gorąco, na odpalonym, odrdzewiaczem, płynem do wyciągania wtryskiwaczy i powolutku udało się go wyjąć. I teraz zobaczcie, tak wygląda nowa uszczelka wtryskiwacza. Natomiast tutaj mamy starą uszczelkę wtryskiwacza i ta stara uszczelka była szczelna. Teraz tę uszczeleczkę zdemontuję, uszkodzę ją i zamontuję powtórnie ten wtryskiwacz. Dobra, poczyściłem trochę wtrysk, żeby tutaj już łatwo nam wszedł kolejny raz. Delikatnie zamocowałem go w imadle, żeby go nie zmiażdżyć. Spróbuję teraz wydostać tę starą uszczeleczkę. Ona już jest troszeczkę wypracowana, zmiażdżona, więc nie będzie tak łatwo schodziła, ale postaram się ją delikatnie, zobaczcie, mam ją, mam ją. Uszkodzę ją między tutaj tą powierzchnią styku między wtryskiwaczem a uszczelką. Dlaczego tak? Mógłbym w sumie uszkodzić tutaj, ale w przypadku, tu akurat mamy żeliwną głowicę, także jest pancerna, ale gdybym uszkodził tutaj, tu gdzie jest aluminiowa, czasami potrafi się uszkodzić głowica. Nie chcę do tego doprowadzić, dlatego uszkodzę ją między uszczelką a wtryskiwaczem, czyli w tym miejscu. Spójrzcie, myślę, że tyle wystarczy. Zakładam teraz tę uszkodzoną uszczelkę na wtryskiwacz. Jakby nigdy nic. Spójrzcie. Proszę bardzo. Wzorowo odwzorowane uszkodzenie uszczeleczki i lecimy z tym do samochodu.
Jedna z podkładek wtryskiwaczy, uszczelek wtryskiwaczy jest uszkodzona. Teraz siedzę sobie w samochodzie, uruchomię silnik, zobaczymy, czy z pozycji kierowcy będę miał jakieś objawy tego, że tam jest taka usterka. Proszę bardzo. Mamy kluczyk, mamy zegary, a wy nasłuchujcie. Odpalił. Obroty są. Żadna kontrolka nie świeci, informująca przynajmniej o awarii. Aczkolwiek e, ja jako kierowca wyczuwam delikatnie, może nierówną pracę, delikatną taką wibrację, ale bardzo minimalną. Jakbym się nie znał, to bym powiedział, że wszystko w sumie jest w porządku. E, spróbuję dodać gazu teraz. Silnik się całkowicie normalnie wkręca na obroty. Zobaczmy tymczasem, jak to wygląda pod maską. Zgasiłem silnik, ponieważ kiedy on pracuje, no to ciężko jest mi jednocześnie mówić, ponieważ nic nie będziecie, nic nie będziecie słyszeć. E, tak jak zauważyliście, nie ma żadnych objawów, tu praktycznie nic, praktycznie nic się nie dzieje. Silnik pracuje na czterech cylindrach, e, pracuje w miarę równo, jest delikatnie taka wyczuwalna wibracja, ale jeśli bym na przykład nie wiedział o tym, że tutaj jest taka usterka, no to bym mógł myśleć, że może jakaś poduszka silnika jest wywalona czy coś. Nie powiedziałbym, że jest to uszczelka pod wtryskiwaczem. E, oczywiście mamy tutaj przypadek takiej wczesnej usterki, czyli na przykład kiedy dopiero co ta uszczelka nam padła. Ale jak możecie sprawdzić, że to jest uszczelka? Słuchajcie, to po prostu widać, widać, że z tego wtryskiwacza unosi się, unosi się taki dymek. Widać było, że są tutaj delikatne przedmuchy oraz śmierdzi spalinami. Śmierdzi spalinami. Gdybyśmy pojeździli tym samochodem dłużej, śmierdziałoby nam spalinami w kabinie, ponieważ Te spaliny, one są wyjątkowo śmierdzące, te, które bezpośrednio stąd się wydostają, ponieważ one nie przechodzą przez żaden system ekologii. One się tutaj zbierają, te smrody, i najczęściej wlatują nam w jakiś sposób do środka, do kabiny, do kabiny pasażerskiej, do przedziału pasażerskiego. No i tyle w sumie. Tak to wygląda w dużym skrócie w takim rozwiązaniu, w przypadku kiedy mamy wtryskiwacze na zewnątrz komory skrzyni korbowej silnika. Tak mniej więcej to wygląda. Wiadomo, jak dłużej byśmy tak jeździli, doszłoby tutaj do zanagarowania tego obszaru. Zakleiłoby to szuwaksem, zrobiłby się tutaj straszny bałagan, tak jak typowo w Mercedesach, Sprinterach kiedyś były te pokrywy zaklejone całe takim asfaltem. Ten asfalt to jest produkt takiej niespalo-, niespalonego oleju napędowego. Pod wpływem ciśnienia i temperatury powstaje właśnie taki asfalt. On aż wypływa z takiego wtryskiwacza, potrafi się to wszystko pozaklejać. No i może doprowadzić do usterki silnika, no bo jednak tutaj nierówno, nierówno pracuje taki silnik. W dużym skrócie, przy takim rozwiązaniu, kiedy mamy wtryskiwacze poza skrzynią korbową, można zastosować jakiś odrdzewiacz, jakaś pianka do wykrywania nieszczelności, prysnąć tutaj na ten, na te przylgnie wtryskiwacza, tam gdzie on wchodzi, no i na pewno wyczujecie, wtedy będzie widać, że jest jakiś przedmuch, wtedy wiadomo, że warto te uszczeleczki zmienić. Zawsze lepiej zmienić wcześniej niż później. No wiadomo, tam gdzie wtryskiwacz przechodzi przez skrzynię korbową, to już jest temat hardkorowy, to już będzie miało duży wpływ oraz tak jak zauważyliście, nie wpływa ta usterka na dymienie z rury wydechowej, także nie ma, nie ma to ze sobą związku. Teraz szybko wyjmę ten wtryskiwacz i zrobimy taki eksperyment. Wiecie co zrobię? Popełnię błąd taki. Założę zamiast jednej podkładki dwie podkładki i zobaczymy, czy wpłynie to na pracę silnika. Ok, szybciutko mam wyjęty wtryskiwacz z tą naszą zepsutą uszczeleczką. Wyciągam w tej chwili tę uszczelkę. Hyc, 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 jak ona jest ciaśniutka, tutaj fajnie się działa. Ale niestety musimy się z nią, musimy się z nią pożegnać. Patrzcie, na razie się tu nic nie, nic nie zadziało jakby. Nie widać, żeby tutaj, nie widać, żeby coś się działo. No jakbyśmy jeździli pod obciążeniem, pewnie by się to bardziej rozwaliło. I teraz patrzcie, mam tutaj oryginalne podkładki i zastosuję, powiedzmy, że się pomyliłem, albo została mi na przykład, czasami może być tak, że zostanie, nie zauważymy w głowicy, i założę dwie podkładki. Zobaczymy, co się stanie.
Zobaczcie, znowu zepsułem samochód, tym razem w drugą stronę mamy dwie podkładki na jednym wtryskiwaczu. Odpalam go, zobaczymy, co się będzie działo. Jak on się będzie zachowywał z takim problemem. No wtryskiwacz nie jest na swoim miejscu przecież. Zapłon. Odpalił. Wzorowo. Nic się nie dzieje złego. Chodzi sobie. Nie mam zastrzeżeń. Dodam gazu. Nie trzęsie, nie wibruje, pracuje równo. Zobaczmy, jak to wygląda na silniku. Nie mam zastrzeżeń do pracy silnika. Zobaczmy teraz wydech. Słuchajcie, tak to jest z muła. Wiecie co? Ech, gdzie te podkładki? Kurde. Trzecia. Czwarta. Ok. Słuchajcie. Biorę jeszcze dwie podkładki i wrzucam je, żebyście ładnie widzieli. Hop i hop. Czyli mamy teraz łącznie cztery podkładki. Nie wiem, czy to zobaczycie, ale ten wtryskiwacz ma cztery podkładki, a ten ma oryginalnie jedną i ten jest naprawdę dużo wyżej. E, ciężko jest się aż tak pomylić przy normalnej obsłudze samochodu, żeby napakować tyle podkładek, ale ciekawi mnie, jak on się będzie zachowywał. Cyk. Odpalamy. No, teraz czuję, że pracuje nierówno. Troszeczkę nim telepie. Uwaga. Dodam gazu. Chodzi. Wkręca się na obroty. Nie, w sumie to chodzi normalnie.
Bez zastrzeżeń. O, e, nie wiem, czy to zobaczycie na nagraniu, ale siwy dymek. Siwy dymek leci teraz z rury wydechowej. O. I to dosyć intensywnie. Kochani, ten ostatni test może najbardziej taki wydawał się być głupi, ale tak naprawdę można z niego wyciągnąć najciekawsze wnioski. Dlaczego? Podnosząc tak wysoko wtryskiwacz w komorze spalania, w głowicy, powodujemy, że on przestaje wtryskiwać, rozpylać w wyznaczone dla niego miejsce i być może nawet ten strumień wtryskiwanego paliwa może nawet uderzać w głowicę lub uderzać w krawędzie tłoka. Generalnie wtryskuje paliwo nie tam, gdzie trzeba, co powoduje, że to paliwo może się skraplać na ściankach głowicy lub tłoka i nie w pełni spalać. I to, co zobaczyliście, ten dym w wydechu na wolnych obrotach jest, świadczy o tym, że proces spalania w komorze przebiega nieprawidłowo. I zobaczcie, z uszkodzoną uszczelką wtryskiwacza nie było dymu, z dwiema uszczelkami delikatnie przesunięte nie było tego problemu. Jak jest wszystko ok, wszystkie uszczelki w standardzie też nie było tego problemu. Po przesunięciu wtryskiwacza do góry, po zmianie jego pozycji już jest problem ze spalaniem, mamy dymienie. Także taki objaw jak taki siwy, gryzący dym w waszym dieselku, no to może świadczyć o tym, że coś jest nie tak w procesie wtryskiwania, w procesie spalania oleju napędowego. Mam nadzieję, że filmik był ciekawy, no taki totalnie, <laughs> taki totalnie odpał, na szybko nagrałem go sobie dzisiaj, bo chodziło mi to po głowie, te wasze pytania strasznie mi chodziły po głowie, że Chrisie, Chrisie, te uszczelki wtryskiwaczy, proszę bardzo, macie zobrazowane. E, może kiedyś na testy będę miał samochód, gdzie są wtryskiwacze w skrzyni korbowej, czyli zabudowane w głowicy. Wtedy postaram się zrobić materiał, w którym Wam pokażę, co się dzieje. Może zmierzymy ciśnienie w skrzyni korbowej wtedy. Ale to są już wtedy bardzo niebezpieczne tematy, bo tak jak tutaj, no to zobaczycie, usłyszycie, zazwyczaj poczujecie smród, otwieracie maskę, łatwo jest zdiagnozować, że jest uszczelka pod wtryskiem, łatwo jest to naprawić, chyba że pojeździcie za długo, wtedy może dojść do uszkodzenia e, przylgni tej uszczelki, uszkodzenia tej przylgni wtryskiwacza. Wtedy są takie specjalne frezy, możemy to nafrezować e, i Będzie to wszystko się działo tak jak trzeba. Też weźcie pod uwagę, jak ważna jest pozycja wtryskiwacza w głowicy w swoim gnieździe, aby proces spalania przebiegał prawidłowo. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że Wam się podobało i do zobaczyska w innych filmikach. Piszcie też w komentarzach swoje pomysły na testy na Focusie, ponieważ będą też dla mnie jakąś inspiracją. Ja w ostatnim filmiku widziałem kilka komentarzy i na pewno na podstawie tamtych komentarzy będą jakieś testy. Dzięki za oglądanie, narka. Ej, w sumie tak między nami, ten Focus to idiotoodporny jest. Z uszkodzoną uszczelką chodził, z dwiema uszczelkami chodził, nawet z tymi czterema chodził. To jest pancerny, idiotoodporny silnik. Ej, dobra, mam update stwierdzenia idiotoodporny. Profesoroodporny.